E, Dzień dobry, witam. E, Dzisiaj chciałbym powitać Państwa na e, biegu e, Historia i Tradycja Kielc, który corocznie rozpoczyna akcję Zielony Patrol. Jest to akcja, która mm, pozwala uczestnikom akcji Urzędu Miasta Zielony Patrol mm, zintegrować się, zaktywizować społecznie e, i wielu rzeczy dowiedzieć. Na dzisiejszym biegu e, uczestnicy będą mieli do wykonania wiele ciekawych konkurencji, e, dowiedzą się bliżej, jak wygląda praca e, w Straży Pożarnej. E, Poznają na pewno wiele ciekawych osób, które kiedyś y, u nas w Kielcach e, robiło bardzo dużo fajnych rzeczy, dużo starszych osób, które będą opowiadały im o historii Kielc. E, To wszystko brzmi dość y, smutno, natomiast ogólnie będzie tutaj też dużo zabawy, będziemy e, jeździć małymi samochodzikami zdalnie sterowanymi, strzelali z markerów paintballowych, więc na pewno będzie dużo zabawy.
W prawo jeszcze. I prosto. W prawo. Prosto.
To czekaj, teraz jak?
Trochę w prawo skręć. Odrobinę. Trochę bardziej w prawo.
Jeszcze bardziej?
Jeszcze bardziej.
Tak, jeszcze bardziej skręć. No porządnie.
Jeszcze. Po prostu skręć.
Porządnie. O, dobra,
No już. Jedź prosto teraz.
Teraz powiedzcie mi, jakie były Wielkie Kielce do trzydziestego dziewiątego roku? Wiecie o tym?
Tutaj w okolicy rogatki.
Tak jest. Najstarszą dzielnicą miasta to jest ulica Bodzentyńska, Pocieszki, prawda? To jest najstarsza miast, dzielnica miasta Kielc, a w tej chwili liczyła do w trzydziestym dziewiątym roku sześćdziesiąt cztery tysiące mieszkańców. A dzisiaj ile liczy?
Ponad dwieście.
No ile teraz liczy? Liczyła dwa lata temu dwieście dwanaście tysięcy, a w tej chwili liczy poniżej dwudziestu. A dlaczego?
Się ludzie wyprowadzają do pobliższych.
Bo ludzie po prostu robią sobie sypialnie poza miastem.